Będzie to wartość dodana dla widowiska.
Można powiedzieć, że świeżi, wypoczęci po tak długiej serii wywiadów i czekania na ostatni mecz, na mecz wieczoru, oni już zaczęli, oni już wychodzą po obu stronach, widzimy bardzo podobne mirror kompozycje. To są identyczne kompozycje, no totalna meta w tym momencie. Będą próbowali wyegzekwować te soki największe, te najlepsze zalety danych ułożeń drużyn i bohaterów. No i wchodzą agresywnie już ze speed boostem. Tutaj drużyna Darknight Wolves nie czekała, weszli w nich po prostu jak tylko chcieli. Pytanie tylko, czy będą w stanie utrzymać to tempo, czy zaraz się na nich nie zemści. Zużyli bardzo dużo resursów, żeby do nich podejść, ale to tamci nic nie musieli robić, tylko przeczekać, żeby spunishować ich. Jak na razie zero fragów po obu stronach. Ultimate'y powoli budowane. Robot posuwa się w stronę spawna drużyny Five Mana. Coraz bliżej, coraz bliżej. Czekają na odpowiedni moment, żeby wejść. Jest wejście, jest cleanse. Boksują się tutaj. Deten na Agnelli wyciąga fraga. No dobry opening dla Five Mana i szybko, szybko tutaj za ciosem idą, coraz bardziej cleanując tego fighta i robiąc kolejne piki. Czy będzie w stanie tutaj Alex uciec? No życzyłbym mu jak najlepiej, natomiast nie udaje mu się tutaj ze speed boostem od Grajka bardzo dobrze sobie radzi.
Już niemiłosiernie ten punkt, 20 kilka metrów jest przed Five Maną. Oni prowadzą go i konsekwentnie, no dwa pierwsze piki wpadły na ich konto, więc w tej komfortowej sytuacji. Zobaczmy, jak teraz dobre pozycje zajęte.
Szuka strasznie Blue Up tutaj fragów, no ale Sebastian i robi wpika na Priduzie, no to Blue Up tutaj udaje mu się ostatecznie znaleźć Agnelię i Sebastian jeszcze raz wykańcza Alexa. No na chwilę obecną możemy mówić o małym MTD, no tutaj zdecydowanie Sebastian szybciej zbudował ulta i więcej fragów robi od Alexa, no ale nie wyprzedzajmy faktów, zbliżamy się powoli do Kitsune Rush po obu stronach. Niemalże 9 ultimate'ów bliskich, bliskich rzucenia. Pytanie, które Kitsune Rush będzie miało więcej value, czy Atiego, czy Sunny? No tutaj high ground i znowu agresja i znowu odpalenie ultów. Może się to podobać, bardzo dużo się tu dzieje. W tym momencie jest jeden pick, drugi pick, no i fight się odwraca na stronę drużyny Dark Knight. Jakim kosztem? Kosztem trzech zużytych ultimate'ów, ale to wcale nie jest tragedia. Po przeciwnej stronie mamy bity i Dead Blossom od strony Detena i Grajka. No tutaj tak naprawdę będziemy mieli mirror ultowy w zbliżającym się fighcie. I wszystko tylko i wyłącznie zależy od pozycji Reaperów, jak wyegzekwują swojego ulta, jak się zachowają supporty, próbując tak naprawdę ocalić swoich teammateów, czy to boopem, czy to bitem, czy cleansem. No ale teraz beat w odpowiedzi, oni nie będą chcieli oddawać im pozycji, wycofują się tylko na tyle, na ile to konieczne, żeby móc dalej ich trzymać. Tutaj już naładowany Blue Up ze swoim strzałem szuka fraga, Nie udaje mu się trafić, nie robi tutaj nic. Pridus bardzo mało HP, ale zostaje wyleczony. Dalej puszują tutaj, no Ramattra duel jest naprawdę intensywny, żaden z nich nie umiera, cały czas mamy 5v5, wchodzą w środku, używają pięści, no i to jest doskonały moment dla Detena, żeby kliknąć Q na klawiaturze i po prostu wygrać ten fight za darmo. Czyści dwie osoby, no i w tym momencie, mimo tego, że stracił swoje życie, bo Sunny z bardzo dobrą kontrolą swojej myszki, rzucaniem kunai, ściąga go i sprawia, że nie będą mieli aż takiej przewagi w następnym zbliżającym się fighcie z brakującym Reaperem, który dostał złego spawna i musi przebyć tę całą odległość. No ale Blue Up tutaj ściąga Alexa bardzo, bardzo wcześnie. To może być jeszcze lepszy pick. Zupełnie się odwróciła w tym momencie sytuacja. No i odpala się na overclocku, ściąga Sky'a, defuje go od razu, momentalnie po prostu korzysta z okazji i cisną ich aż do spawna. Może zbyt ryzykownie, jest ich tylko trójka tutaj, no ale speed od Lucja doskonale pozwala im na pozycjonowanie się w bezpiecznej odległości od przeciwników.
A tutaj tymczasem walka pod gdzieś respem graczy Darknight Wolves, a samotnie tam <laughs> przepychający payloada Sunny. Chociaż teraz ultuje jeszcze Pridus. No i zobaczmy, jednak odbijają tego payloada i będą teraz mieli okazję, żeby troszkę wyrównać ten wynik. 15 metrów, no więc 5 minut jeszcze, więc tak jak widzisz, chyba jeszcze mają trochę czasu.
Oni już są zgrupowani. Jak najbardziej wszystko tutaj, dopiero jesteśmy w połowie tego meczu, oni już są zgrupowani, czekają na kolejny fight na tym robocie. No naprawdę, po obu drużynach z Lucjem te fighty są tak naprawdę intensywne i bardzo szybko jeden od drugiego przebiegają. No Ultra Matry w tym momencie pokazuje, jaki jest silny, natomiast nie był w stanie go utrzymać przy życiu ani Grajek, ani Ati. No i szybko tutaj umiera i to jest punkt dla drużyny Dark Knight, którzy zaczynają nadrabiać straty. No wzięty już high ground, tutaj próbują pikować Sojourn, Sky na Sojourn szuka swojego charge'a, żeby móc jakiegoś early picka zrobić. Gdzieś tam udaje mu się po kolei powoli charge'ować Blue Up, nie trafia totalnie swojego strzału, ale zbliżamy się do Kitsune Rush po obu stronach, do bitów od strony Grajka. No bardzo dobrze to wygląda dla Five Mana i ciężko będzie to Dark Knight wygrać bez jakiegoś szybkiego pika i indywidualnych umiejętności i Sky też tutaj pokazuje właśnie to, o co go przed chwilą poprosiliśmy wszyscy, czyli pika i indywidualną, mechaniczną stronę jego gry. W tym momencie Agnelia jeszcze wyciąga Detena, no i nadrabiają te straty dosyć mocno. Będziemy mieli zaraz punkt kontrolny i chwilę na oddech. Ale jeszcze Kiriko, jeszcze tutaj Ati na Kiriko, próbując ściągnąć Lucja troszeczkę w pozycji takiej na off-angle, na jakiś poke, na zdezorientowanie przeciwników i Blue Up to wykorzystuje. Blue Up sprawia, że mogą spokojnie to odbić i na szczęście dla drużyny Dark Knight udaje im się, co prawda, przegrać tego fighta, ale osiągnąć punkt kontrolny. Tak ważny zresztą, ponieważ niesamowita ilość czasu jest stracona na to, żeby robot wziął się z powrotem za pchanie po tym checkpoincie.
No i teraz troszkę w komfortowszej, może bardziej komfortowej sytuacji gracze Five Many. Zobacz, naładowany już ulty, do tego Darknight Wolves jednak straciło tam przewagę na tym punkcie, więc już pozbyli się, zdążyłem to powiedzieć, i bardzo szybko pozbyli się zarówno Lucio, jak i Dente swoich ultów, jeszcze Blue Up, no i puszują niemiłosiernie
Chciałbym tylko zaznaczyć, że jako zawodnik Darknight Wolves w tej sytuacji byłbym bardzo zadowolony z przebiegu ostatniego fighta.
gracze Five Many.
No, Five Mana wyrzuciło cztery swoje ulty na fighta, którym już mieli poprzednio jednego pika, więc tak naprawdę był to duży, duży, duży overuse i to się na nich zemści. Następny fight zapewne przegrają, o ile tylko tutaj Deten nie zrobi jakichś pików. Nie będzie to na pewno proste. Mają już pika, ale Sky Oi, Ai decydują się na używanie ultów.
Ależ teraz Pridus fantastycznie pomógł tutaj Aleksowi w tym wszystkim i dzięki temu zarówno Sebastian, jak i jego kolega z drużyny zostali gdzieś zakopani pod ziemię, można powiedzieć. No i znowu pędzą z tym robotem, więc jak na razie mamy bardzo ciekawy ten mecz.
To jest dokładnie ta sama sytuacja, w której przed chwilą znaleźli się Five Mana. No teraz to Darknight Wolves użyło o wiele, o wiele zbyt dużo, żeby wygrać ten fight, no i Five Mana to z pewnością wykorzysta, chyba że Sebastian zagra zbyt agresywnie, no jakoś bardzo duży fokus dostaje za każdym razem, kiedy próbuje odpalić swojego ulta Ramatry. No Sky tutaj pikuje Detena swoim orbem od Sojourn. To wygląda na to, że Dark Knighti przepchają i kupią sobie odrobinę czasu. No jest 50 metrów różnicy, więc na pewno nie będzie łatwo. Dlatego tak ważne jest to, aby trzymać pozycję, nie umierać i być teraz razem, a do końca mapy zostały 2 minuty.
Inteligentnie właśnie teraz wycofali się tak, żeby te cenne metry, które zdobyli, żeby tego nie stracić, tej przewagi, poczekać na resztę swojej drużyny. Ale teraz Blue Up w tarapatach, chociaż jeszcze dobija Alexa Sebastian i zobaczmy w kolejnym tarciu Blue Up fantastycznie zdejmuje Lucio. Jest tutaj w natarciu niczym ta machina Blue Up z kolejnym fragiem, jeszcze Dente dobija Kiriko. No i Darknight Wolves znowu muszą zacząć powoli budować tą akcję.
Weszli ofensywnie ze speedboostem od Lucia, no ale tamci z kolei oponenci nie byli w stanie za bardzo, cóż, wystawić się, aby dać im value. Doskonale się wycofali, pozwolili, żeby to drużyna Dark Knight overextendowała i w ten oto sposób właśnie zrobili piki. Teraz ta walka jest bardzo blisko już ich spawna. Dużo ultów używanych, bity, dwa razy Kitsune Rush jest tutaj, zaraz, zaraz będzie Deten prawdopodobnie zultował, jeżeli to będzie konieczne, będzie chciał koniecznie odwrócić tego fighta. Prawdopodobnie będzie go używał. Chociaż decyduje się do tego, żeby tak.
Tak, Deten z ultem i zobaczmy, są dwa zabójstwa teraz na jego koncie. Zostaje sam na sam z Aleksem i Alex chyba nie będzie miał szans, chociaż zobaczmy, jak uratował go teraz Pridus przed zgonem i Pridus jeszcze Blue Upa. Więc to, co powiedziałeś, no czekał tutaj ten z tym ultem, żeby chociaż bardzo dobrze te trzy fragi mógł zdobyć, to jednak udało się tylko dwa. No ale Dark Knight Wolves teraz prowadzi robota i 10 sekund będzie dogrywka, <laughs> więc nie mogą teraz nawet sobie pozwolić na to, żeby z niego zejść. I teraz robi się już tak naprawdę bardzo groźnie i bardzo ciekawie. No i zobaczymy, ten teamfight może mieć kluczowe znaczenie.
No nie są na pewno w komfortowej sytuacji, zwłaszcza po tym piku od Blue Up, ale Pridus zdejmuje tanka w tym momencie z 4v4, Sky pikuje na overclocku, jest Deten, no i będą grali dalej, będą grali dalej, jeszcze nie wszystko stracone, jeszcze nie powiedzieli koniec. I tutaj starają się do końca nadrobić to prowadzenie. No wygląda na to, że może im się udać, mają o wiele lepszą ekonomię ultów, bardzo blisko są do bitów, bardzo blisko są do Kiriko, Kitsune Rush. Jedyne, co może wygrać im tę gierkę wcześniej, to Blue Up ze swoim overclockiem, nie będzie to dla niego proste. Stracą swojego tanka, kiedy dla drużyny Five Mana już tutaj Ramattra stoi na moście. No powinni agresywnie teraz w nich wejść, jeżeli nie ma Ramatry na miejscu, ale Alex już wraca i w tym momencie Sunny odpala Kitsune Rusha, no Alex umiera bardzo szybko, więc jeżeli tutaj nie będzie jakiegoś counterpicku, to ciężko będzie dla drużyny Dark Knight wyjść z tej sytuacji zwycięsko. No i Blue Up pikuje Sunny, to już jest 5v2, szukają tylko Lucia.
Ale świetnie teraz Blue Up z trzema fragami. I chyba będzie już po wszystkim.
No i Agnelia tylko bit rozpaczy i dwie ostatnie sekundy kontestu, to jest 1-0 dla drużyny Five Mana. Dobra gra.
Zobaczmy, ta końcówka, no naprawdę mecz bardzo emocjonujący. Tu co prawda zwycięstwo jednak Five Many, ale trzeba przyznać, że do samego końca.
No i mamy końcówkę, co da trzy piki na Sojourn z ultem, jeden, drugi i w tym momencie Sky, czy to będzie headshot? Bardzo blisko, dobrze zagrany, był headshot nie do końca naładowany, ale wciąż nie mamy już do czynienia z Mirrorem. Tutaj kompozycje się diametralnie różnią, tam były identyczne, więc rozgrywka będzie bardziej zróżnicowana. No mamy tutaj po stronie Dark Knightów farmację, będą od początku tutaj pikować ich i połkować. No nie wiem, czy będzie łatwo w takim razie Five Mana wejść swoim tepekiem. Tepek już nie istnieje, ale wszyscy zorganizowanie naraz weszli, bardzo ładne zagranie w tym samym momencie, ale Sky tutaj nie będzie im odpuszczał i już robi jednego i drugiego fraga na Ati i Blue Upie. I no na niewiele się tutaj przyda tak naprawdę. Sebastian już raz wraz z Grajkiem, no nie będą w stanie nic zrobić Farze, nie mają bezpośredniej odpowiedzi, stąd też Blue Up bezpośrednio teraz od razu z Symetry zmienia na Aszkę, będzie chciał jej zagrozić, będzie starał się uprzykrzyć jej życie i sprawić, aby mogli spokojnie wygrać i wypikować ją przed fightem. No i Ati tutaj zmuszony, żeby użyć cleansa na sobie. Bardzo ofensywnie Sky się pozycjonuje. Bardzo mu też na rękę. Pojawia się też D.Va, no zdecydowanie nie będą pozwalali mu robić tego, co chce. Sky z problemami, już dostaje pika, headshota od Blue Upa, no Sunny umiera jako kolejny pick, ale jest dobry res od Agnelli, bardzo dobry res pozwalający im na utrzymanie tego punktu na pewno jeszcze przez kilkanaście przynajmniej procent, a może i nawet wygranie fighta w przypadku pików. Ten spikuje Sunny, no to już jest raczej koniec, Orisa nie żyje, no i mamy tylko i wyłącznie w tym momencie szybki stall od Priduza, Mercy. Sky co prawda wraca, no Sky ma gotowego baraża, nie wiem, czy będzie chciał ryzykować w sumie, ale jest pik od Priduza, on będzie raczej tego ulta zachowywać, już wycofuje się, pikuje swoją Mercy, będzie grał pozycyjnie, będzie grał na czas, będzie grał mądrze i rozważnie.
No i ta formacja, jak widzimy na samym początku, przyniosła no, dobry skutek, jeżeli chodzi o Darknight Wolves. Oni mają 48% przejętego, prawie połowę, więc no, mogą powiedzieć, że ten początkowy plan jednak wypalił, jeżeli chodzi o ich grę. I teraz Orisa jeszcze, ale nikogo nie łapie.
Podchodzi Reaper z Detem, będzie bardzo próbował, pikuje kolejny raz Baptista. No ult Orisy tutaj w tym momencie bardzo niefortunny, łapał dwie osoby, które spokojnie ze swoją mobilnością mogły uciec, bądź też totalnie wyparować tak naprawdę z efektu jej działania. 34 do 48%, kolejny fight rozstrzygnie tak naprawdę, kto przejmie prowadzenie w tym spotkaniu. Sky już próbuje po raz kolejny użyć baraża, no nie będzie to proste. Jestem przekonany, że Sebastian, jego priorytetem jest tutaj pilnowanie i temperowanie zapędów Sky'a za każdym razem, kiedy będzie próbował wykorzystać abilitki swojej postaci, więc warunkiem do tego, aby zrobić value z baraża, jest zdemekowanie Divy, jest Matrix, ale Diva wchodzi na backline. No i to o tym właśnie mówiłem, Sebastian już na niej siedzi i natomiast pik na Blue Upie jest teraz 4-4, jest bomba Divy, no będą tutaj starać się piki zrobić. Ucieka Sunny, Sebastian nie jest w stanie obronić swoich teammateów, kiedy jest w formie Baby Divy, co sprawia, że spokojnie Dark Knights mogą wypikować. Pridus tutaj robi value, natomiast chyba będziemy mieli reza. Ostatecznie udaje się zrezować, nie ginie Mercy. Mimo tego boba rzuconego nie będzie dalszej kontroli punktu dla drużyny, ale zaraz chce się chyba ugryźć w język, bo teraz sklaczowali tego fighta, ależ się złożyli jak domek z kart, niesamowite. Wydawało się, że już mają odbić ten punkt i że spokojnie go wygrywają. Tymczasem tutaj Blue Up zdążył wrócić i wypikować, zrobić value. Jeszcze Deten ze swoim ultem będzie bardzo blisko zaraz i nie będzie pozwalać drużynie przeciwnej na to, aby spokojnie to kontestowali. Teraz się odpala i zniszczy.
I teraz to się dzieje. Tak jest, ależ teraz Deten zrobił 3-4 fragi. Jeszcze Blue Up dorzuca zabójstwo na Aleksie. Czekał, czekał na ten moment. Widzieliśmy to właśnie na ekranach i wyczekał, tak jak mówiłeś. I zobaczmy, 1-0 jak na razie, tak? Więc no zobaczymy, czy teraz Darknight Wolves, chociaż z dobrym początkiem, to czy może teraz zagrają już może troszkę bardziej na luzie, chociaż ciężko mówić o graniu na luzie, kiedy przegrywa się pierwszą rundę. Ale chyba brakuje im trochę takiego spokoju w tych wszystkich teamfightach, nie wiem, czy się zgodzisz.
No nie będzie dla nich.
I gdzieś no możliwe, że ta Pharmercy na początek jednak nie okazała się też dobrym pomysłem gdzieś na ten mid-late game.
Pomysł był co prawda wybitnie dobry i skuteczny, dopóki Five Mana nie ogarnęło się i nie popikowało counter picków, które totalnie wyłączyły z gierki Sky'a. No ale teraz na Mei jest, także będzie pokazywać się z zupełnie innej strony, od strony takiego konstruktora, takiego space makera i zobaczmy, jak szybko będzie w stanie naładować swojego ulta right clickami, jak będzie rzucać te sople. A po przeciwnej stronie
No jak na razie Five Mana spokojnie zajmują punkt praktycznie bez żadnej walki. Dopiero teraz gracze Darknight Wolves decydują się na jakieś wejście. Tutaj walka, ale Blue Up Junkratem już kasuje Alexa. I w natarciu Sebastian.
no, Blue Up nie oszczędza przeciwników, no ma już 80% swojego ulta gotowego i nie będzie wcale zwlekał z jego użyciem. To będzie pierwsza rzecz, jaką zrobi po jego naładowaniu, o ile nie wyciągną pików wcześniej. A tutaj widzimy Arti troszeczkę na flance pałkującego przeciwników. No, Kiriko ma to do siebie, że może naprawdę sprawić niespodziankę swoim przeciwnikom, ale jest pin na Agnelli, no nie, na Jigrajku, przepraszam, od Alexa, no niestety nie udało się zdodżować tego szarżującego Niemca z Luciem i w tym momencie Blue Up czyści tak naprawdę backline przeciwnika bez jakiegokolwiek ability usage oprócz swojej miny.
Ma jeszcze też naładowanego Blue Up Ultimate'a, więc możliwe, że zobaczymy zaraz tutaj jakieś kolejne, może trzy fragi na jego koncie w odpowiednim momencie. I teraz właśnie będziemy oglądać tą morderczą oponę. I czy w ogóle uda się kogoś tutaj wyhaczyć? Dwóch healerów akurat w tym momencie, więc też no już Darknight Wolves mogą się nie poskładać w tym momencie. Chociaż wycofują i jeszcze Sebastian Udaje mu się gdzieś tam wyłapać Alexa.
Niezbyt przytomne zagranie ze strony Alexa, no tutaj szła opona, poszedł Lucio z tyłu, no powinien być speed i taka asekuracja tarczą, i tak nic by z tego fighta nie wyciągnęli praktycznie, a tymczasem rozdzielili się, no i nikt tak naprawdę nie przetrwał tej opony i ten fight już w następną fazę wkroczył. Jest Kiriko ult, jest Reaper ult, no Defen tutaj trochę niefortunnie dla drużyny Dark Knightów został spikowany, zarówno Alex, Sunny Sky, no cztery osoby, tak naprawdę dlatego, że Deten został podbity bupem lub też właśnie miną Junkrata, no i to było bardziej nieprzewidywalne, jeżeli chodzi o jego movement, nikt nie był w stanie go zabić i tym oto sposobem mamy 2-0 na Lijiang. I zobaczmy powtórkę tej sytuacji. Został podbity przez minę Junkrata, no i tutaj rzeczywiście podskoczenie sprawiło, że był bardziej, że miał większą szansę na to, żeby przeżyć, jak i AT. A decydują się na takie stanie.
Dente chyba też, przepraszam, że ci przerwę, ale on chyba dobrze się w ogóle nie czuje też, jeżeli chodzi o Reapera, bo to już jest chyba kolejna w ogóle mapa, gdzie praktycznie chyba on nie zmienia w ogóle postaci, o ile się nie mylę, więc teraz też jest również tutaj trochę jak cicho ciemny agent. Wyskakuje teraz niczym Filip z Konopi, ale uśpiony i trzeba wycofywać.
Aż. No, niewątpliwą zaletą Reapera jest to, że można sobie wcisnąć shift na klawiaturze i z każdej niebezpiecznej sytuacji wyjść bez szwanku, o ile tylko ma wsparcie od swojego teamu. No rzeczywiście masz rację, ten tutaj one-trickuje i to tak solidnie one-trickuje tego Reapera. Sky wystawiony, szuka killa na Kiriko, zmusza ją do użycia cleansa, no tutaj bez mleka są zawodnicy drużyny Five Mana. Nie wykorzystują w tym momencie tego, natomiast Dark Knight Wolvesy, no tutaj wypadałoby już skoczyć, zingage'ować na nią. Natomiast ciężko na pewno jest też, ciężko jest też do zrobienia, kiedy Deten cały czas temperuje twój team, no ale to nie jest wcale usprawiedliwieniem, natomiast to drużyna Five Mana wygrywa tego fighta. Być może zbyt pasywnie zagrane, być może to właśnie nie jest ten dzień, jeżeli chodzi o aima. No Sky tutaj naprawdę bardzo dużo próbuje z bardzo dobrej pozycji, ale nie sposób zrobić pika, kiedy Deten na Reaperze.
No i troszkę teraz Darknight Wolves, można powiedzieć, zastopowani są w tym momencie. W ogóle Blue Up fantastyczną robotę robi. Bardzo dobrze tu na tym high groundzie nie daje, że tak powiem, graczom Darknight Wolves się tam utrzymać za długo na tej pozycji. Już teraz będzie wykorzystany ult i zobaczmy, jak Blue Up załatwia, zabiera Escobara.
zaświaty.
No i zmuszony Alex do zmirrorowania Sebastiana, no pikuje Orisę. Być może im to pomoże, no ja jestem przekonany, że Orisa to jest absolutny potwór. Nikt nie rozmawia o tym, że ona powinna dostać nerfy, kiedy tak naprawdę jest jedną chyba z bardziej opresyjnych postaci. No sprawdźmy, jak się rozwinie sytuacja. Sky switchuje na Genjiego, także tutaj mimo tego, że Alex switchuje z dive postaci na Orisę, to Sky wskakuje na dive postać. Może chodzi o kontrolę high groundu, może bardziej komfortowo się po prostu czuje na projectile depsie. Zobaczmy, jak zagra. Stay Dynamite, no tutaj zaraz będzie się odpalać prawdopodobnie Eden. Może Alex zaraz przyjdzie ze swoim abilitką, zmienił Detena po prostu swoją umiejętnością. Jest Steve na Orisie, on tutaj próbował zultować, nie będzie chciał tego teraz robić, chyba że wejdzie bardzo na backline, no odważnie jest anti-naded i robi tego ulta w Kitsune Rush. No nic mu to po prostu. Natomiast Escobar dostaje reza, no i zmuszeni są, żeby się zregrupować i wycofać po raz kolejny zawodnicy Dark Knightów. Bardzo chaotycznie. Dużo jest tutaj próby takiego połkowania, ale no nie ma tego impulsu, który by sprawił, że będą w stanie zrobić fraga. Nawet jeśli, no to szybki res też udaremnia cały wysiłek i trzeba zacząć od nowa.
Ależ teraz Blue Up jeszcze tutaj zabija Sky'a, który próbował gdzieś tam może troszkę go, powiedziałbym, że zabić, ale popsuć mu delikatnie dzień. Natomiast już widzimy, zmiana u Sky'a, jest Hanzo w jego teraz posiadaniu. No i zobaczymy, czy pojawią się smoki nam dzisiaj tutaj w wykonaniu Sky'a. Czy będzie to jakiś w ogóle moment, żeby może gracze właśnie Five Many zeszli z tego punktu i dali trochę oddechu Wilkom.
No jedynym takim win condition, jaki teraz mają Dark Knight Wolves, no to jest ult Orisy i to, jak zostanie swallowowany przez Escobara i Hanzo i SK na Hanzie. No muszą się zdecydować, żeby ten ofensywny krok poczynić, zanim Deten się już odpali, bo on czeka z Blossom i nie będzie miał dla nich litości. W tym momencie się odpala. Zostaje jakoś tak blisko spozycjonowany Kiriko, dlatego pikuje Eden, no i to jest GG's dla obu drużyn. To jest to, o czym mówiłem, jakby cały wysiłek, który wpakowują Dark Knight Wolves w zrobienie pojedynczego pika, jest automatycznie niwelowany przez Instareza. No Mercy w tym momencie to jest jak kolejna rzecz, kolejny przycisk na klawiaturze, który sprawia, że możesz popełnić jeden dodatkowy błąd w grze bez konsekwencji. To jest obrzydliwe.
No i teraz 57 metrów.
Czasami.
No w niekomfortowej sytuacji, trzeba to przyznać, Darknight Wolves, chociaż jeszcze oczywiście nikt ich nie skreśla, bo już nie raz widzieliśmy chociażby w tym meczu Rybnika, gdzie Dziki też pokazały klasę właśnie, to chyba było nawet na mapie Rialto, gdzie dość sprawnie im to szło, a my Szykujemy się teraz w zasadzie na ostatnią fazę już tego dzisiejszego spotkania, więc Darknight Wolves musi tutaj, no chociaż żeby ten honorowy punkt zdobyć, dopchnąć jednak te 57-40 tego payloada, ale wszystko jest możliwe, tak? Wszystko jest tutaj możliwe,
Zwłaszcza kiedy pikuje się Ramattrę z Luciem i Kiriko.
więc też zmiana kompozycji, zobaczymy. Czy to jest jakiś pomysł, jak myślisz, czy jednak no bardziej tak jak rozmawialiśmy gdzieś tam sobie też poza kulisami, czy to może jednak spontaniczna jakaś taka próba, co będzie, to będzie, czy tutaj jakaś jest większa na przykład taktyka, w tym jakiś większy cel, czy może mają jakiś pomysł, żeby jednak tutaj utrzymać tą obronę?
Wszystko zależy od tego, jaki Sky ma dzień aima. Na Ashce niekoniecznie, na Widow już prezentuje rezultaty i to jest bardzo dobry pick. Tak naprawdę, jeżeli nie będą w stanie zagrozić Skyowi, no to to będzie naprawdę mocny hold point dla nich. No a Skyowi może zagrozić w zasadzie bezpośrednio w tym momencie Deten i Blue Up z uwagi na mobilność, z uwagi na to, jak mogą się do niego dostać i na to, że niekoniecznie Widow sobie oczywiście radzi na bliski dystans, no ale Sky musi tutaj trafiać, jeżeli marzy o zwycięstwie, jakby to jest warunek konieczny, musi tutaj przynajmniej jakiegoś body shota mocnego trafić, żeby ktoś mógł go sfollowować, jeżeli już nie headshota, ale Deten pikuje Escobara, Sebastian chodzi sobie po prostu za free, no i w tym momencie wygląda to, że to jest już koniec. Dosyć mało miejsca też tam było, żeby mógł Sky swobodnie sobie na tej Widow grać, dlatego widać było, jak się Five Mana spokojnie wycofało, zmieniło kompozycję, powiedziało sobie: dobra, oni grają to, zakończmy to szybko, piknęli to, co trzeba i wygrali trzecią mapę.
No i zobaczymy jeszcze tylko ten play of the game, a to jest Blue Up. No dzisiaj naprawdę, jak oglądaliśmy gdzieś te momenty, w których zabijał, to robiły naprawdę wrażenie. Bardzo ważne kille. No i tak jak widzimy,